Przyjechałem tu z pełną świadomością, żeby sobie znaleźć kobietę swojego życia, bo chciałem zmianę. Ale widzę, że po prostu szczerze nie widzę tutaj, nawet ja jako mężczyzna nie widzę tutaj tej kobiety. Powiedz, co zrobiłem nie tak?
No wtedy od pierwszego wejrzenia, jak się rzuciłeś, jeszcze prawie klękając przed Anią i oświadczając się jej, w sumie nie znając jej kompletnie, to było tak trochę nie halo i nietaktowne w stosunku do niej, do nas wszystkich, bo tutaj decyzję powinno się podjąć trochę później. Spotykasz się, poznajesz, porozmawiasz z jedną, z drugą i wtedy powiedzmy bardziej tam tą deklarację jakąś składasz i wtedy się przekonujesz, czy ona ją przyjmuje, czy nie.
I masz rację. I masz rację.
A ty już założyłeś, że jak się jej oświadczysz, to ona natychmiast się poleci.
I ona mi się cholernie spodobała. Od razu mi się, to było to łykło i dlatego ja za szybko zadziałałem, nie?
Za szybko jakoś podejmujesz decyzję, uważając, że jeżeli już ktokolwiek, jakaś dziewczyna cię zobaczy i ty ją, to ona jest twoja. To tak nie jest.
Cześć widzowie, zapraszam Was do oglądania Sanatorium Miłości. Będą różne sceny i śmieszne, wesołe, smutne. Na pewno Was zaskoczymy naszą pomysłowością, wrażliwością, zabawą. Oglądajcie nas w najbliższą niedzielę.